Cześć, z tej strony ANJAGaMeS, a ja witam Was w kolejnym już odcineczku z Internet Cafe, łamane na Supermarket Cafe. Okej, tak, Supermarket Cafe. Nie pamiętam, co się działo ostatnio, ale wiem, że dużo nam chciało się. Tutaj lecimy sobie z otworzeniem. O, witamy, oczywiście ładuje nam się komputer. Tu komputery są, mamy 104 złote. I wprowadzili w ogóle aktualizację, w którym są dostępne nowe wózki widłowe i różnego typu rzeczy. Ale. Ja powiem wam tak szczerze, nie wdrążyłam się bardziej w tą aktualizację, ale wydali 28. Dobra, co my tu mamy? A, i nowe chyba umeblowania, czy coś takiego, nie wiem. Dużo też bugów naprawili z zacinającymi się rzeczami, chociaż mi się w tej grze jeszcze bugi nie zdarzyły. To jest fajna nowina. Tutaj pamiętam, że kupiłam tą zamrażarę też. Czy ja tutaj mam coś? Nope. Dobra. Ojeju, nie to chciałam zrobić. Warzywa nie stoją tak, jak stoją na razie. F, uzupełnij towar chciałam. No, kalafiorek niech nam tutaj będzie. O, jabłuszko jeszcze. Tutaj na te półki też bym chciała pouzupełniać. Okej, uzupełnić. Dobra, i też trzeba pamiętać, żeby pozamawiać towary. Pamiętam, że też nowe są towary. Też pamiętam. Nie na półkach. Pikantne chipsy. Okej. Ale tego nie ma, to weźmy to i to wrzućmy. Oj, teraz zarąbiście. Zarąbiście jest. A tutaj nie mam tego niestety. Ale szybko. Ojeju, ja zapomniałam, że ja jeszcze komputery mam. Widzicie? I to jest właśnie to. Proszę. Ale to już 16. A to ja muszę ustawiać cały czas. Jesus. 850. Nie, nie chcę. Dobra, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda tutaj hurtownia żywności. Już, komputer. Na żądanie. Hurtownia żywności. Mamy w magazynie. Tego nie mam w magazynie, więc muszę też dbać o to, żeby to wszystko było w tych magazynach. Zamawiamy tą. Tego batona też nie ma. Teraz.
Pyk. Coś tam, o, dzień dobry. Ale pan wygląda. O, wózek widłowy. Wskazówki też są. Widzicie, i samouczek aktualnie jest, bo też tego nie było aż tak. I też tam pisali, że dodali samouczek. I to jest świetne. Łop, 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 łop. Łop, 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 łop. Tu, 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 tu. Uzupełniamy. Mamy. Super. O, tutaj to. No trzeba pouzupełniać, żeby to wszystko miało ręce i nogi poniekąd, ale nie będzie miało. Już, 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 już. O, oni mnie tam zabiją. Mam rachunki? Nie mam. O, ten rachunek, no żywność się przydaje mieć, nie na półkach. Aha, czyli to już mam wyłożone na półkach, a tamtego nie mam. I to jest takie przykre dość. No i tutaj to pasuje, to trzeba kupić. Ale kurde, to jest w cholerę już odblokowanych tych rzeczy. Ja muszę pomału to wszystko robić. Wychodzi na to, że naprawdę ja zaraz nic nie zrobię. O. <laughs> Już, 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 już. A, możesz być zła. Trudno. Trudno, trudno. Ale wydaje mi się, że będzie ciężko bardzo tutaj rozwinąć ten supermarket. Ogólnie, bo wszystkiego nam będzie cały czas brakować. O, jabłko to te same. Dwa razy chyba to samo zamówiłam. Ciągle będzie czegoś brakować. Ciągle jakby będzie coś nie tak. Ale no, jest jak jest. Ja bym w ogóle wyłączyła na razie otwartość naszego sklepu, żeby podwyższyć wartość tego. Na sobie poszłam. Teraz tak. Tutaj cena ustawić muszę. No ta cena tutaj będzie 18, 15 i teraz mogę dopiero. To kurde lipa. Za każdym razem tak muszę zmieniać. To już mamy otwarty. To jest git. Po nas zanosiłam. Wybielacz muszę kupić, bo oczywiście tego też tam nie ma. To może skupmy się najpierw na tym, co ja już mam. I napoje. No.
O, wybielacz. Papier. O matko. Dobra, to może to na razie pójdzie sobie. 24 mogę zamówić. Gdzie pan, to go od razu kliknę. <laughs> Już. A mam te punkty rozwoju w ogóle? Chyba nie mam. Drzewko umiejętności nie mam. Brakuje trochę. A tutaj jedzie to. O kurde. O. Już idziemy. A też zajebisty sposób wymyślili, że to wszystko jest w takich skrzynkach jakby niewidocznych. I potem to się tak fajnie wszystko otwiera, jak już mamy na sklepie. To jest świetne. Mega o tym pomyśleli. Bardzo, bardzo mi się to podoba z ich strony. O, samouczki. O kurde. Dzień dobry. Pani, już włączę to. Teraz tutaj mogę kliknąć. F uzupełnij towar. Jesus, dobra. To batony tu dajmy. Będzie git. Uzupełnia się wszystko. To, co mam, to po prostu ustawiam. Tego nie mam, to daję. Tego nie mam, to daję. Świetny pomysł. Żeby właśnie tak sobie poradzić. Miałem rachunek duży do zapłaty, już zbieram śmieci. Ojeju, jeju, już, już, już. Tutaj, proszę bardzo. O, mamy dwa komputer, to jednak coś tam idzie. Też tutaj możemy powiedzieć, że supermarket też nam jako tako idzie. Czy coś jeszcze? Czystość 100%, super. Jestem zadowolona. Okej, co ja mogę więcej zrobić? Na pewno więcej światła by mi się też tu przydało, bo ja jestem tak ślepa, że ja nie widzę. Mam rachunki 300, to też muszę zapłacić zaraz. Muszę dbać o to, żeby to, co przychodzi mi i było na półkach. A w ogóle tutaj Też muszę kupić drugi raz, to tutaj nic nie mam. To jest co? Zamrażarka. I mrożonki bym mogła w sumie kupić, bo mam tą zamrażarkę i to by było fajne. Już by mi to na plus wyszło. A czy mam tam napisane w tych rachunkach? Czy mam jeden ogólny, czy jak to wygląda? Tak. A, pożyczkę jeszcze mam. Wynagrodzenie pracownika. No i ono, troszeczkę jakby wiadomo. Za dużo. Ale jednak ta babeczka na siebie teoretycznie zarabia. Bo ona siedzi i cały czas kasuje, a ja mogę 1000 innych rzeczy zrobić. Rogalik. <laughs> Tutaj klient oczekuje w kasie. No oczekuje, no. No bo oczekuje. A w ogóle wam jak idzie w gierkę? Czy gracie, czy na jakimś poziomie się macie? <laughs> Ale zobaczę mrożonki jeszcze teraz. Żywność słodzona to się nazywa. Jest miękkie masło. O, to by było fajnie dodać. Pizza, pizza. Tutaj już nie ma nic. Tutaj już nic nie ma. No, te mrożonki można by było kupić, bo są tylko 3. Chcę jak najlepiej, a wychodzi jak najgorzej aktualnie. Zdarza się, moi ludzie, zdarza się. O, brakuje mi złoty coś do spłaty rachunków. Już to zrobię. Czekajcie, rachunki. Mamy, płacę rachunki. Teraz mogę powrócić do żywności. O nie, bo to tak jak wyjdę, to się wyrzuca. Mrożonki, żywność słodzona. Zamrażarka, to są mrożonki. Trzeba zamrozić i chować w lodówce. A, to dupa, to ja poproszę to. Ile tych mrożonek? Matko, dużo tych mrożonek jest do kupienia. Zobaczcie sobie sami, to jest około 1002. Nie, 1000. Twerk, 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 kar, jakoś idzie nam gra, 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 gra. Dobra, to ja sobie idę po pićku. <laughs> O, kawka, herbatka. Dzień dobry, ja chcę kupić. Tak, sobie pićku. Ale mogę ich pobić. Też kasę dostanę. O. 18? Nie. A pani nie mogę, bo pani była moim klientem. Nie wiem, pobiję tego ziomka, bo wydaje mi się bogaty. Też. No jakoś trzeba zarabiać na życie, tak? O. O kurde. No. Dobrze, że 52 centy. Ja pierdzielę. Dobra, kto tu wygląda na bogacza? Ten wygląda na takiego, wiecie. Nie, żeby przemoc była. Ile? No, 3. To już trochę bardziej bogaty. O, ten wygląda na mega bogacza. Do tego można. A, ale był 3,21. Jednak ma znaczenie ten <laughs> wygląd tutaj. Śmieję się, śmieję się, śmieję.
Już tutaj wyczyściłam. 87. A, bo tu są śmieci. Tutaj też. Dobra, 100%. Twerk, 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 twerk. Dawać do mnie tutaj. <clears throat> Ale ogólnie okolica jest super. Recykling produktów używanych. Dzień dobry, nie mam nic. <laughs> Zapraszam, zapraszam. Świeże owocki u mnie tutaj. Świeże rzeczy na półkach. O kurde, czekajcie. 7, 2, 4, 4. Ale jak coś nowego dawałam. Tu. 7. No, widzicie? Muszę pamiętać o tym, żeby to jednak ta cena była, bo... No tak, tu. Zysk 0, no właśnie, 8. Tak myślałam, że gdzieś zdupcyłam. Dobra, o, przyszło mi osiągnięcie nowe, super, zysk ten, 7, no ale lepiej kapnąć się prędzej niż później, o. Można, można. Już, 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 już idę. Zgodę daję. Nie no, takie mrożone rzeczy to ja i tak nie mam tam tylu półek. Ile ja tam mam półek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 półek, więc 5 rzeczy. To usuniemy. Zimne frytki. Te droższe rzeczy. 5. No i teraz jak będzie, to będą pieniążki. Do widzenia. 312 musi. Jest dobrze. No jak powiększymy sklep, to będzie oczywiście wiadomo lepiej, nie? Ale jak na razie jest spoko. Utrzymujemy się, gramy, możemy kupić nowe produkty, spłacamy ten kredyt, który tam ma być spłacony. To on taki UFO jakiś. Już. A myślałam, że to ten gościu. Boże. A, już tu idzie. Do widzenia. Dzień dobry, już pani podwyższam. O 2 godziny. Zamawiam dostawę od razu. O, zostawię sobie tak. Ale papieru kupujesz. No, trochę już nam wybrakowane te półki się robią, ale zaraz dojdzie mrożonka. I to wszystko będzie takie spoko. No, nowe towary. Idę, idę.
Ui. Lecę. Dzień dobry, już pani zatwierdzam. Chcę teraz jak najszybciej to robić, żeby jak najlepsze opinie były, bo jak będą im lepsze opinie, to wiadomo, tym lepiej oni tutaj będą na to patrzeć, żeby do mnie przychodzić ciągle, a jak mam tylko 3,91 na supermarkecie, co i tak jest mega dobrą opinią, jak na mój supermarket, pewnie z tego, że jest duży wybór, to jest git. Ale patrząc też na to, że na naszym internet cafe jest 2 coś, to już nie jest tak fajnie. Dobra, idę. Tam oczekuję na zapłatę. Już. Teraz tak, tu jest mrożone. Uzupełniam towar, proszę. Pyk. Pyk. Już. Zrobię zysk. To tak 11, to 12,50. Tutaj 5,30. No bo tak po przystępnej cenie. 10 jest ok. 13 jest ok. I tu 12,50. No i teraz zyski są. Fajnie. Dobrze, że to nie ma terminu przydatności. Tak szczerze mówiąc. Bo by była dupa. Dobra. O, będzie trzeba się skupić na tym, żeby pozamawiać te rzeczy. Ale uzupełnione półki na tyle, ile się da. O, proszę. Ale jaki tam poziom? Poziom 12. Mamy jeden punkt. Drzewko umiejętności. Tu już. Szybki ruch, szybkość na kasie, obrażenia. O matko. Chcę mieć 2 punkty. Lipa. Plecak. Mamy to. Teraz tak, muszę się skupić na tym, co ja bym chciała. Na pewno potrzebuję, nie wiem, potrzebuję osoby, która tutaj no, potrzebuję paru rzeczy, ale też mam sprzęt kasowy, półki.
Proszę bardzo. Półki tu są, ale lodówkę może. Gdzie jest lodówka? A półki. Zamrażarka. Mam pionową. Szafka chłodnicza, czyli lodówka. 490, ja pierdzielę, to jest kupa hajsu. Półki na owoce i warzywa, ta jest wiadomo większa. Duże stoisko owoców i warzyw. No tak, to jest takie mega wielkie. Lodówka na napoje. Napoje spoko. Tak, na papierosy. Ale szafkę chłodniczą bym chciała właśnie. Twerk, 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 twerk. A co to jest? Czego to jest? Samopoczucia? I don't know. Nie pamiętam. Dobra, tutaj jest miotła. Ale mi idzie to, jak idzie mi to krew z nosa normalnie, naprawdę, to idzie tak średnio. Bo wzięłam ten kredyt też i wiecie, no te rachunki 300 to też swoje jednak mają, tak? Ale jak już kupię tą, bo chcę kupić tą lodówkę za 490. O, tutaj kliento. Proszę bardzo. No i od razu komputer też lepszy, trzeba kupić. Troszkę tego jest, tak? Internet. Counter Strike. Gra sobie, ale nie widać, że gra, tylko że siedzi. Dobra. 490 i będzie lodówa. Ale idzie ładny zysk, jak 500 na dzień. No więcej. Dobra, kupuję. Mamy zamówioną lodówkę. Ui, bo tam mamy za 160 za pracownika i stówę za normalnie kredyt 110. A ten kredyt za niedługo też zniknie. Tutaj pracownica nam zarąbiście pracuje, więc ja myślę, że to się nie opłaca, bo to jest mega inwestycja. Idę, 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 idę. Chociaż lodówkę kupię w tym odcinku. O tak! I mogę teraz rzeczy do lodówy kupywać. Mhm. Gdzie ja mam moją tutaj żywność. Żywność słodzona. I mogę teraz masło. Widzicie? Buter, buter, buter. Nic nie mogę. No i teraz 219 i będę mogła kupić. Będzie super. Potem 300 muszę odrabiać. <laughs> I to też jest, kurde, śmieszne, że tyle aż muszę odrabiać. No i czekamy.
O, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, już. Proszę tutaj. Klikamy. O 150. Jeszcze mało brakuje już. Już mało brakuje. Ale rachunek 300 mam. Ale za dochód 1500. Ej, czy to nie jest dużo? To się, no jest spoko. <laughs> Nie jest źle. O. To chciałam powiedzieć. Mamy rachunek 300 i to też trzeba odrobić, ale te NPC-ty tak chodzą wolno, że to jest taki szok dla mnie, jak oni wolno chodzą. Ale będziemy mieć do lodóweczki rzeczy. Ile tam? 219. O, mogę kucać, zapomniałam. 219. No to po tym mi się wydaje, że tutaj ta babeczka... O nie, 5 zyla mi brakuje. 5 dolarów, o. Bo ja to na złotówki od razu przerabiam. A to nie w tym rzecz. Matko bosa. Ale tu mamy... No ten to nie, bo jest takie prześliczne. W ogóle te szkło też jest takie ładne. No, dali niby podstawowe, ale bardzo, bardzo ładne. Nie, nie jest źle. Mogło być go zawsze gorzej. O, była pani bardzo zadowolona. Może poczytamy zaraz komentarze. Dobra, mogę zamówić. Ale chciałabym poczytać komentarze, ludzie. Bo to jest też ważne, żeby wiedzieć, to jest. Środowisko trochę złe i wymaga poprawy, dobry stosunek do ceny, całkiem zadowolony. Hałas jest głośny. No dużo, dużo tak się przewiera. Jest, o, tu było dużo jedynek. Ale widzicie, czasami są te jedynki, dwójki, ale często już jest częściej, już są te rzeczy jakby... Kurczę, no... Te rzeczy normalne. O. Też fajnie, że widać, że jest stan magazynu. To mi się strasznie podoba w tej gierce. Nie wiem, jak było na początku, ale teraz po widocznym dopracowaniu tej gry widać, że właśnie oni naprawdę serduszko w to wkładają, co robią, żeby to funkcjonowało jak najlepiej i bardzo, bardzo ta gra jest, można powiedzieć, że nie taka 100% realna, ale takie 50% na pewno oddaje tego, co się robi, czyli wkłada do magazynu, no oczywiście w paczkach wiadomo, widać, co są, jakie są rzeczy naturalnie, ale w grze też jest to mega fajnie zrobione i bardzo, bardzo mi się podoba to, jak oni to zrobili, no. Dobra. O, jeszcze zysk muszę wprowadzić, no tak. 6, 11, 20. Ja tak lubię pełne, wiecie? 2, 13 i tu 6. Tak, bo to jest to samo. No i większy wybór mają, to też jest super teraz. Teraz będą mogli oceniać to też pod względem wyboru, bo coraz więcej rzeczy już wprowadzam, bo coraz więcej rzeczy chcę utrzymywać. O, już mi się nabyło 278, to będę mogła zaraz 200, 300 mieć i spłacić sobie rachunek. I to jest super. To jest 25%. Masakra. Ja bym chciała, szkoda, że nie da się oddzielić otwarcia supermarketu i oddzielić się tutaj otwarcia Internet Cafe, bo no 32 już jest dużo. Dobra, ranking. No. Tutaj prąd, ale tutaj rachunek. Teraz tak, ciekawe, czy jak ja wypiję sobie, a to wzrasta mi to jedzenie. Dobra. Jest super. Jak na razie mam 35%, to jest chyba 35% zadowolenia. Jest coś innego, co mogłoby poprawić tutaj nam humor w tym sklepie spożywczym? 365, no tak. Czy jest coś? Sushi, pudełko, lizak, lody. Poprawiło trochę. 33, to jeszcze hamburgera dojem. No i 42, zarąbiście. Teraz już mogę jeszcze troszkę porobić ten jeden dzień na całym biegu. Ui, już. F, umieść towary. Już prawie tych towarów nie ma. To jest właśnie to, że muszę zaraz... O, tu już nie mam tych towarów. Niestety. Przykro mi bardzo. Staram się wszystko dopełniać, ale no niestety nie udaje się. Tak jak ja bym to chciała. Chociaż teraz musimy zadbać o tą hurtownię. Papierosów nie mamy, codzienne potrzeby. A na magazynie nie ma. Uj, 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 uj. Proszę. O, dobra. Chociaż nie. Chociaż tak, dobra. <laughs> Codzienne potrzeby. Tutaj przekąska na pewno wchodzi w grę, bo nie ma tego już. Na pewno chcę kupić te wszystkie przekąski, tylko to rany, to jest tego od groma, a ja mam bardzo, bardzo mało pieniędzy na to, żeby coś takiego robić. Ale już niedługo, może to wszystko będzie miało jakoś większą rację bytu, że to tak pójdzie, bo ten, jak na pewno jak już nam tutaj Kończy się ten kredyt, to te 110 euro, znaczy dolarów dojdzie. To już jest więcej. To wiadomka. I można więcej zdziałać, bo można kupić więcej rzeczy. Ale już jest coraz lepiej i też klienci przychodzą. 1500 mamy dochodu, to też nie jest źle, ale oczywiście też nie jest jakoś rewelacyjnie dobrze. Dobra. Tutaj mogę. Nie ma tego, dobra. O. A tutaj. A czekaj, bo wy... Czekajcie, czekajcie. Ja wybielacz ten żółty gdzieś tutaj mam. Właśnie. Mam go. Więc nie potrzebuję go dwa razy tutaj. Muszę też kontrolować, co ja mam. Run. A ile tam chcę za te? Work, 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 work. 2, 4. Reputacja 4. 4. Matko Boska. 377, żeby te towary kupić. Ale pokażcie, jak to wygląda. No wygląda to sponio, no. Co ja mogę powiedzieć? O kurde, mrożonki się chyba skończyły. Tego akurat nie monitorowałam wcale. Rany, to o tym zapomniałam tutaj też. O tej chornie, że to też uzupełniać towar cały czas i dbać o to, żeby to było, to też takie wow. Ale nie wiem, czy mi się nie powtarzają rzeczy na tych półkach. No nie jestem tego świadoma. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że na ten moment to by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to wiecie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, również jakieś porady, albo czy wam się w ogóle podoba, jak to wygląda z waszych oczu, <laughs> waszym wzrokiem. A ja się z wami żegnam. Cześć i pa.